Hej Kaszuby, Robert Jakubek, witam Was bardzo serdecznie. Mamy listopad, a ja już w czapce Mikołaja, zresztą Marzena Reclaw też w czapce Mikołaja, a to dlatego, że zapraszamy Was na wyjątkową imprezę, o której Marzena powie. Po pierwsze będą to kajaki, po drugie, właściwie po pierwsze pomoc dla hospicjum, po drugie kajaki, po trzecie niezła impreza po kajakach. Marzena, opowiadaj.
Kochani, już siódmego grudnia zapraszamy Was na charytatywny mikołajkowy spływ kajakowy. Oczywiście zapraszamy wszystkich cudownych darczyńców, którzy co roku z nami pływają, ale też tych nowych. Jest nas z roku na rok coraz więcej. Wierzę, że i w tym roku przybędziecie. Oprócz tego spływu, który tutaj będzie się odbywał tą rzeką, oczywiście będą inne atrakcje, a o tych atrakcjach za chwilę.
A przecież to zimno, jak można spływ robić w grudniu?
Tak naprawdę nigdy nie jest zimno. Zawsze jest gorąco, bo ta atmosfera powoduje, że jest gorąco.
Gorące serce uczestników spływu mikołajkowego, spływu kajakowego po raz kolejny, czyli który?
Po raz piąty.
Po raz piąty. Słuchajcie, po raz piąty zbiórka na rzecz hospicjum. To hospicjum, z tego co wiem, to się buduje dopiero, tak?
To hospicjum właściwie już jest na ukończeniu, także będziemy wspierać do końca, ale tak naprawdę będziemy wspierać cały czas.
Aha. siódmego grudnia, proszę Państwa, najlepsza impreza kajakowa na Kaszubach. Zapraszamy serdecznie do Kozina. Ta najlepsza impreza kajakowa na Kaszubach, to co, kajak tylko i to wszystko, czy, czy jeszcze coś będzie się działo?
Oprócz kajaków będą inne atrakcje, ognisko, balia, sauna, jacuzzi. Także myślę, że każdy z Państwa wybierze coś dla siebie.
Dobrze, pomagamy w jaki sposób?
Pomagamy wpłacając na konto, bezpośrednio na konto hospicjum, które jest na naszym profilu facebookowym.
Mhm.
Jak również tutaj na miejscu będą puszki, będą panie z hospicjum i będzie można na miejscu wrzucić swój datek do puszki.
Aha. Marzena Reclaw, proszę Państwa, z Kozina. To Marzena, pokaż, gdzie my w ogóle jesteśmy. Przystań Family Day w Kozinie, w gminie Czarna Dąbrówka. Idziemy z Marzeną i będziemy opowiadać um, o tym cudownym, pięknym miejscu na Kaszubach.
Zapraszam.
A jeszcze rzeka, jak się nazywa? <laughs>
Rzeka Upa- Łupawa oczywiście, najpiękniejsza rzeka na Pomorzu.
No właśnie.
Także myślę, że nasi kajakarze z całej Polski już ją znają i cieszę się bardzo, że po raz kolejny będziemy mogli razem spłynąć.
Cała Polska do Kozina siódmego grudnia w czapeczkach mikołajkowych.
Obowiązkowo, czap- pamiętajcie, czapeczki mikołajkowe.
Pokaż, Marzena, to piękne miejsce.
Zapraszam. Kochani, zapraszam Was tu w nasze miejsce, gdzie będziemy mogli się ogrzać przy płomieniach naszego ogniska. Myślę, że będzie nam cieplutko. Miejsce to jest z każdej strony osłonięte, więc tu proszę, zapraszam, to miejsce, w którym się zgromadzimy przy ognisku. Oczywiście będą się na nim smażyły przepyszne kiełbaski. Kochani, zapraszam do naszej sauny z pięknym widokiem na rzekę Łupawę. Proszę bardzo, zapraszam do sauny z widokiem na rzekę Łupawę.
To są beczki do spania, takie nasze małe domki hobbita. Nasi kajakarze bardzo je lubią. Wpisują się tutaj w tą aurę tego Kozina, także jeśli ktoś potrzebowałby wypoczynku, to jak najbardziej zaoferujemy w tej beczce. Kochani, oprócz tego, co tutaj zobaczyliście, na terenie przystani będzie na Was czekała jacuzzi, balia i dodatkowa sauna. A to wszystko dzięki naszym dodatkowym sponsorom i darczyńcom. Autoserwis Jacho, y, Spółdzielnia Usługowo-Handlowa Tadeusz y, i Paweł Labuda, y, Mobilna Sauna Tymoteusz Reszka. Zapraszam serdecznie i jeszcze raz dziękuję. Oczywiście nie mogę zapomnieć o naszych wspaniałych przyjaciołach, którzy zawsze wspierają nas swoim poczęstunkiem. I oczywiście rodzina, która też zawsze nas wspiera w organizacji tego przedsięwzięcia. Żeby wa nie zabyć, lezie to je sudmy. Do ùzdrzeniô.